Jak mówił panta rhei, wszystko płynie.
<laughs> To piękne jest. Dużo tutaj mamy przekłamań, bo to też nie jest sentencja łacińska, tylko grecka.
Jeśli lubicie używać łacińskich powiedzeń i sentencji, wplatacie je w mediach społecznościowych, musicie występować publicznie i one się wam przydają, to ta seria jest dla was. Łacina w obowiązującym dzisiaj współczesnym języku polskim, mały poradnik, jak w weekend stać się mówcą doskonałym. <laughs> Przypomina mi się taki, taki mem, jeden z moich ukochanych i nie mogłam się doczekać, powiem szczerze, tej chwili w podcaście Lente o kulturze śródziemnomorskiej, że będę mogła go zacytować. Jak mówił panta rhei, wszystko płynie.
<laughs> To piękne jest. Dużo tutaj mamy przekłamań, bo to też nie jest sentencja łacińska, tylko grecka. No i oczywiście panta rhei to nie jest żaden pan panta rhei, który coś mógł powiedzieć, prawda?
Nie było takiego człowieka, który nazywał się panta rhei.
Tak, twórcą tych słów, jeśli w ogóle zostały one kiedykolwiek wypowiedziane przez jakiegoś mędrca, był pan, który na imię miał Heraklit. Heraklit z Efezu, starożytny grecki filozof, który uważał i podkreślał wszędzie w, w swojej pracy, że najważniejszą cechą rzeczywistości jest jej zmienność. Także my tutaj dzisiaj płyniemy, prawda, jest gorące lato i, i wszystko płynie rzeczywiście, ale on się odnosił do czegoś zupełnie innego, mianowicie do tego, że wszystko jest w ciągłym ruchu, nie ma nic trwałego, cała nasza rzeczywistość podlega ciągłym przeobrażeniom.
Tak, tak.
To jest w ogóle bardzo... Um...
Ale to jest taka mądrość, którą powtarzasz, bez względu już na to, że to właściwie greka, nie łacina, ale to jest ten element kultury takiej starożytnej, która w, w Lente jest obecna bardzo, bo wszystko się przecież zmienia cały czas i z tym się należy pogodzić. Co więcej, polubić ten fakt.
Jak najbardziej. Natomiast na przykład, kiedy mówimy o związkach, o przyjaźniach, ale chyba jeszcze bardziej o związkach romantycznych, to bardzo często mówimy, że nie wchodzi się dwa razy do tej samej rzeki. I to jest y, też powiedzenie Heraklita, inaczej pana Panta rhei, które też mamy tendencję do przekręcania, bo to nie chodzi o to, że do tego samego miejsca nie wchodzimy, bo to jest jakieś niebezpieczne, tak? Że nie warto wchodzić drugi raz do tej samej rzeki, tak? Jak się raz spotykałaś z kimś i nie wyszło, to już nie wchodzi się tam drugi raz, bo nic z tego dobrego nie wyniknie.
No, z pracą jeszcze tak się często mówi, nie?
O, z pracą, tak.
Że się nie wraca do pracy.
Jak najbardziej, jak najbardziej.
No.
No właśnie, to, to jest zła interpretacja tego.
powiedzenia i tej Heraklitowej mądrości. Jemu chodziło o to, że nawet jeśli wejdziemy do tej samej rzeczki, do tej samej Wisły, do tego samego Tybru czy innej Sekwany, to ta rzeka tak naprawdę nie jest taka sama, bo ona się już zdążyła zmienić. W związku z tym dokładnie, on już jest innym, innym człowiekiem.
Ten Jacek, ten Krzysztof albo ta Marysia po latach to już jest inny człowiek.
I jeśli byś teraz wróciła do swojej dawnej pracy, to to już nie jest ta sama praca, bo tam się już wszystko zmieniło. Czyli właśnie warto tutaj może trochę inaczej spojrzeć na te nasze decyzje.
Bo rzeka płynie. A, okej, dobra, no wszystko jasne, wszystko jasne. Jak to jednak porządkuje jeden świat? Dobrze, to skoro o pewnych początkach, z- zmianach i nowych otwarciach mowa, to powiedzmy o tabula rasa.
No właśnie tak, to jest bardzo bliski związek, bo Heraklit też podkreślał, że my wiedzę o świecie zdobywamy ciągle przez nowe doświadczenia, prawda? Ten świat się ciągle zmienia, my się go non-stop przez całe życie uczymy. No i tutaj właśnie pojawia nam się ta tabula rasa, którą jesteśmy jako, jako człowiek przychodzący na świat. Biała kartka, czy biała tablica w zasadzie, e, która tych doświadczeń jest jeszcze pozbawiona i dopiero z czasem coś się na niej zapisuje. E, My mówimy biała kartka albo biała tablica. Ja nie wiem jak ty, ale jak do mnie ktoś mówi biała tablica czy czysta tablica, to ja sobie wyobrażam taką tablicę w szkole. Notabene nie mogę się przestawić.
Zielono.
Zieloną, dokładnie. Ja jakoś nie mogę się przestawić na te z flamastrami zmywalnymi, które nigdy nie piszą i zawsze są wypisane. Kreda jednak trwała dłużej i była bardziej dostępna.
A to jest chyba takie powiedzenie, którego rzadko używam. Tabula rasa. Czysta kartka, może bardziej.
Ja nie.
Pamiętam takie piękne słowa Ennio Morricone, że, że, że życie i, i, i pisanie muzyki to zawsze, ma zawsze początek w, w białej, czystej kartce.
No tak, bo my jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że piszemy na kartkach. W zasadzie już dzisiaj to raczej siadamy przed komputerem i mia- mamy biały ekran przed sobą, prawda? I trzeba to słynne pierwsze zdanie, najtrudniejsze napisać. E, jeszcze tych kilkadziesiąt lat temu siadaliśmy przed białą kartką. E, podejrzewam, że tak siadał jeszcze Morricone, przynajmniej w swojej młodości. A jak było ze starożytnymi? Starożytni nie znali kartek. Oni pisali właśnie na tabliczkach. Nie wiem, czy ty widziałaś mój naj, najnowszy sprzed kilku miesięcy suwenir z Rzymu, który sobie nabyłam. Ja uwielbiam chodzić do tych sklepów z pamiątkami przy muzeach. I przy muzeach kapitolińskich kupiłam sobie za siedem euro taką właśnie drewnianą tabliczkę, która jest wielkości połowy zeszytu szkolnego. Taka ramka po prostu jak do zdjęć i w środku, tam gdzie normalnie włożylibyśmy zdjęcie, jest wosk. I do tego jest taki rylec, taki, tak, taka pałeczka ostro zakończona i w ten sposób właśnie Rzymianie pisali. Tak robili notatki, że pisali na tym wosku, który był miękki, tym rylcem.
Później, żeby wszystko, yy, prawda, wyczyścić, tam gdzie my dzisiaj włączamy jakiś tam, co to się włącza, delete czy jakiś tam inny backspace, tak? To oni tym rylcem wygładzali tę tabliczkę i dlatego tabula rasa to jest tak naprawdę, my mówimy dzisiaj biała kartka, a u nich taka wygładzona tabliczka, na której dopiero coś trzeba e, zapisać.
To już jest trzeci odcinek Lente właśnie z tymi sentencjami z łaciny, z greki, które są obecne także po polsku cały czas w języku polskim. W pierwszym odcinku zaczęłyśmy od Carpe Diem i tam się pojawił też fragment piosenki Zbigniewa Wodeckiego Chwytaj dzień, ostatniej i klaruj wina swe, więc może coś o alkoholu wreszcie się jakoś chociaż na moment pojawi.
Czy ty wiesz, że ci starożytni Rzymianie to pili przez cały dzień, oni pili wodę z dodatkiem alkoholu cały czas. To ja nie wiem, jak to.
Musiało ich mocno konserwować w świecie pełnym bakterii.
No tak, też nie, dziw, nie dziwne, że potem mówili, że wszystko płynie cały czas. Ale do czego zmierzam? Mówiłyśmy sobie tutaj o tej tabula rasa i o tym, że się uczy, uczymy przez różne doświadczenia i uczymy się świata. No a potem właśnie też dzięki winu te różne doświadczenia uzewnętrzniamy czasami za bardzo, no bo co jest w winie? Poza tym, że jest w winie alkohol, to w winie jest prawda. In vino veritas, tak? To kolejna taka mądrość, yy, która chyba z nami została. Um, oczywiście nie wymyślili tego Rzymianie, bo alkohol i wino było obecne w całym starożytnym świecie, nie tylko śródziemnomorskim, ale właśnie tam, gdzie uprawia się winorośl, czyli, czyli na południu najbardziej. I już, już Grecy też mówili, że en oino aletheia, tak? Czyli właśnie w winie prawda, no bo po winie jesteśmy po prostu bardziej gadatliwi i łatwiej coś z nas wyciągnąć. Chociaż ta historia o in vino veritas ma też swoją kontynuację, bo tam po przecinku niektórzy jeszcze dodają in aqua sanitas, czyli w winie prawda, a w wodzie zdrowie. Nie wiem, czy chodziło im o picie wody, czy także o fakt, że pamiętajmy, w starożytności niezwykle ważne były termy. Tak jak my dzisiaj chodzimy, nie wiem, do baru pogadać z ludźmi, spotkać się w pubie, w różnych takich miejscach, tak Rzymianie chodzili na ploteczki właśnie do łaźni i wśród tych, wśród tej szumiącej wody jakiś tam fontan czy krzyków masażystów poznawało się plotki z wielkiego świata i kto z kim i dlaczego. Także ta woda była cały czas obecna. No i w ten sposób dbano nie tylko o ciało, ale także o zdrowie takie umysłowe, o relaks po prostu. Jeśli chodzi o wino, to jeszcze mi przychodzi takie jedno powiedzenie do głowy, które nie jest bardzo znane, wydaje mi się, poza kręgiem historyków czy, czy łacinników, ale które ja osobiście bardzo lubię, bo wydaje mi się takie bardzo śródziemnomorskie. Mianowicie słowa Horacego, który już nam się tutaj pojawił w pierwszym odcinku, bo on jest autorem słynnych słów Chwytaj dzień. I tenże Horacy zapisał takie słowa nunc est bibendum. To we Włoszech jest częściej stosowane może niż w Polsce. Teraz trzeba pić. To oczywiście nie jest zachęta do...
Bibendum to?
Tak, bibendum to jest właśnie to, to coś, co mamy wypić.
I pomyślałam sobie o pewnej bardzo znanej warszawskiej restauracji, która się nazywa w ten sposób. To już wiem, skąd pochodzi nazwa chyba prawdopodobnie, nie?
Tak, tak, to są te rzeczy do wypi- to są te rzeczy do wypicia.
No, nie ma przypadków.
No i dlaczego teraz trzeba pić? Horacy to napisał po klęsce Kleopatry, mojej ukochanej królowej, w bitwie pod Akcjum. Swoją drogą przypominam, że mamy o niej cały odcinek podcastu Lente. I tu nie chodzi o to, że to było po bitwie i że to jest ta zachęta do picia alkoholu. Dzisiaj wiemy, że to picie alkoholu dobre nie jest. Ale chodzi o to, żebyśmy po bitwie, po wysiłku świętowali. Wydaje mi się, że o tym dzisiaj bardzo często y, zapominamy. Nie wiem jak ty, ja mam jakąś taką tendencję, że jak osiągnę y, jakiś cel, który sobie założyłam, to już go odhaczam i ja już jestem myślami przy kolejnej rzeczy do zrobienia, przy właśnie kolejnym poziomie, który, na który powinnam skoczyć. E, A starożytni wiedzieli, że trzeba sobie dać ten moment oddechu i pocieszyć się e, tą wygraną, tym osiągnięciem. To mogą być małe rzeczy, to wcale nie muszą być bitwy morskie pod Akcjum, prawda? Po prostu celebrujmy małe sukcesy, znajdujmy też preteksty, aby być razem, aby, aby cieszyć się życiem, uczcić każde nawet małe zwycięstwo. Na przykład takie, że już nagrałyśmy nie wiem ile minut.
Mhm. No i że możemy wpisać znajomość łaciny do C V. A, C V. C V.
C V, tak? Bieg życia, curriculum vitae, jak najbardziej kolejne zdanie. Czasami nam się wydaje, że znamy mało łaciny, a tutaj masz piękny dowód na to, że każdy z nas przynajmniej kilka tych wyrażeń ym, zna. Yy, życie biegnie, to też podkreśla właśnie, że trzeba je doceniać i doceniać tę małą chwilę, bo ono nie czeka na nikogo. Nie płynie może, ale, ale biegnie i też całkiem szybko. Ale jeszcze na koniec ci powiem jedno, jedno skojarzenie, które teraz mi przyszło do głowy a propos wina i świętowania. Bo kiedy patrzymy na przykład na turystów z różnych krajów, którzy, którzy wznoszą toast, czasami jesteśmy w restauracji czy gdzieś na wakacjach i słyszymy ludzi z różnych krajów, no to niektórzy mówią, prawda, chin chin, inni mówią na zdrowie, a niektórzy mówią prosit. Mówi się tak po niemiecku, często mówią tak również Włosi. I takie to brzmienie tego wyrazu prosit, które na przykład bardzo się często na różnych targach winnych pojawia. Kiedyś tłumaczyłam producentów wina włoskich, więc, więc mam to doświadczenie za sobą. Nam się kojarzy właśnie z językiem niemieckim.
A ciekawostka jest taka, że to słowo jest słowem łacińskim i oznacza w dosłownym tłumaczeniu niechaj posłuży, niechaj przyniesie korzyść. Jest to taka forma czasownika prodesse, który właśnie oznacza być użytecznym, no właśnie przynosić zdrowie. Czyli jak mówimy komuś prosit, to wcale nie mówimy po niemiecku, tylko po łacinie. Także używajmy łaciny na zdrowie. Prosit.